Hej, siemanko, Boże wariaty! Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie trudnym, którym jest cierpienie. Cierpienie jest czymś, od czego nie uciekniemy. Jak to mówił Jordan Peterson,
Life is suffering. Yes.
czy tego chcemy, czy nie. Cierpienie jest częścią naszego życia. Cierpienie to może być ból fizyczny, kontuzja, to może być wypalenie zawodowe, nieradzenie sobie w pracy, pobicie, wojna, odrzucenie przez innych, utrata kogoś bliskiego, niesłuszne pomówienia, zdrada, bycie okłamanym, ból niespełnionych ambicji, to może być nawet senność. To nie musi być coś wielkiego. W każdym razie jest to jakiś trud. Czasami wydaje mi się, że jestem silny duchowo, ale wtedy przychodzi jakieś utrapienie, czasami całkiem małe, takie jak ból głowy, ale te małe utrapienia już one sprawiają, że tracę ducha, zaczynam narzekać, zaczynam być opryskliwy dla innych. I ta moja nieumiejętność bycia z cierpieniem sprawia, że uprzykrzam życie innym, którzy są dookoła mnie. W dzieciństwie często doświadczałem przykrości od kolegów z podwórka, więc potem jak podrosłem, to i ja sprawiałem przykrości innym, bo tak naprawdę ja sam sobie nie potrafiłem poradzić ze sobą i próbowałem to wszystko przerzucić na innych. Tak właśnie działa grzech, jest okropnie zaraźliwy. Jest bardziej zaraźliwy niż brytyjska odmiana COVID-a. O ile mniej by było cierpienia na świecie, gdyby każdy człowiek potrafił nosić swoje cierpienie. Człowiek w utrapieniu woła: dlaczego mi się to dzieje? Dlaczego ja? Dlaczego dziadziuś musiał cierpieć? A jak do cierpienia podchodzi człowiek wiary? Czy on od niego ucieka? Nie, bo ufa, że Bóg nie bez powodu dopuścił to cierpienie. Jak to mówi taka pewna piosenka.
Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia.
Więc człowiek wiary wierzy, że każde cierpienie ma sens. Ale czy rzeczywiście tak jest? Myślę, że tak. Po pierwsze, cierpienie uwrażliwia nas na tych, którzy cierpią. Ile to przytułków dla bezdomnych powstało dlatego, że ktoś zobaczył cierpienie tych ludzi, że oni mają naprawdę ciężko. Spotkałem kiedyś takiego człowieka, który wcześniej był bezdomnym, ale wyszedł z tego stanu, znalazł pracę i wynajmuje dom i układa sobie życie.
I on w wolnym czasie angażuje się w akcję pomocy bezdomnym, ponieważ on zna ich ból. A to wszystko się wzięło dlatego, że on sam wcześniej to przecierpiał i on wie, co oni czują. Tak samo jest z uzależnionymi we wspólnotach dwunastokrokowych, z alkoholikami, którzy przeżyli piekło alkoholizmu i wiedzą, co to za ból, co to za cierpienie. Więc rzucili się w wir pomocy innym alkoholikom i byli dla nich jedyną deską ratunku, bo oni jak mało kto rozumieli ich cierpienie. Po drugie, ból może nas nauczyć tego, co jest w naszym życiu naprawdę ważne. Jak szczęśliwy jest człowiek, który po długim czasie może o własnych siłach wstać i chodzić. Bez cierpienia ta wdzięczność by nie była tak pełna. Po trzecie, cierpienie pokazuje jakieś problemy. Jeśli mnie długi czas boli głowa, to to może być syndrom, że mam na przykład problemy z zatokami. Tak samo jest w emocjonalnym świecie i jeśli jestem cały czas przybity, zezłoszczony albo targają mną inne negatywne emocje, to jest sygnał, że coś się ze mną dzieje. Po czwarte, naciśnięcie bólu może być jak naciśnięcie przycisku, który na zawsze odmieni nasze życie. Zobaczcie, ilu alkoholików zaczęło trzeźwieć i układać zdrowe, normalne życie po tym, jak doświadczyli swojego emocjonalnego dna, gdy się tak spili i mieli takie konsekwencje, że już gorzej nie mogło być. Pamiętacie, jak ostatnio wrzucałem filmik o świętym Ignacym Loyoli? U niego też dopiero silne cierpienie i to, że miał rozwaloną nogę i dużo przez to stracił, dopiero to go oczyściło, że mógł się w pełni zwrócić ku Bogu i Jemu poświęcić swoją służbę. W tym cierpieniu doświadczamy swojej bezsilności, swojej nędzy ludzkiej. Jak słaby jest człowiek, nie każdy sobie z tego zdaje sprawę. I ja również czasami sobie nie zdaję sprawy z tego, jak bardzo jestem słaby, ale gdy przychodzi cierpienie, trudność, wtedy bardziej prężnie zwracam się ku Bogu. Jak to mówi stare porzekadło, jak trwoga, to do Boga. No i jest to jedna z dróg, która może prowadzić do podążania Bożymi drogami i do zwrócenia się do Jezusa. A propos Jezusa, spójrzmy na Jego spojrzenie na cierpienie. On widział głęboki sens w cierpieniu, które go spotkało, bo wiedział, że gdyby nie miało to sensu, to Bóg Ojciec by na niego nie sprowadził tego. Pomimo że miał pełne uzasadnienie, żeby narzekać na swój los, bo kto jak kto, ale on był naprawdę niesprawiedliwie potraktowany, to on to przyjął z pokorą.
I wiedział, że jest większy sens. Jezus pokazał świetny przykład, jak nie przekazywać tego cierpienia dalej. Mówił nawet o najtrudniejszej z miłości, o miłości nieprzyjaciół. Wyobraźcie sobie kogoś, kogo nie lubicie i Jezus mówi, żebyście się za tą osobę modlili, żebyście nie odpłacali tej osobie tym samym. Jak bardzo to jest trudne, jak bardzo trzeba być pokornym, żeby nie odpłacać tą samą kartą. Miłość nieprzyjaciół to jest miłość, która nie przekazuje dalej tego cierpienia w nas. Możemy zatrzymać na nas i nie przekazywać dalej tego grzechu. I to właśnie różni wierzących i nowonarodzonych z Chrystusa od wierzących letnich i niewierzących. Bo jak wspomniał Jezus, jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Tak więc ja w swojej nędznej osobie będę wpatrywał się w mistrza i go naśladował. A nawet bym powiedział głębiej, jak powiedział pewien ksiądz, tu nie chodzi tylko o naśladowanie czynów Jezusa, ale o przeniknięcie intencji mistrza. Wow! Musimy być jako chrześcijanie mocniejsi. Na szczęście, tak jak na siłowni, nakładamy ciężary, żeby wzmocnić swoje ciało i dokładamy ich coraz więcej i jesteśmy coraz silniejsi. Tak samo możemy się wzmacniać duchowo. Co jest ciężarami w świecie duchowym? No właśnie te utrapienia i cierpienia, więc wzmacniajmy się w małych rzeczach i wpatrujmy się w mistrza, jak on sobie radził z cierpieniem i z pokusami, żebyśmy i my byli gotowi na jego wzór również poradzić sobie za pomocą jego mocy z pokusami i trudnościami, które na nas przyjdą. Wcześniej wspomniałem o tym, że człowiek wiary nie ucieka od cierpienia, ale też tego cierpienia nie szuka na siłę. Nie chodzi tu o cierpiętnictwo. Spokojnie, cierpienie prędzej czy później przyjdzie i zamajaczy na progach twojego domu i lepiej, żebyś był przygotowany. Tak więc wzmacniajmy duchowe bicki
Pump that shit.
i stawajmy się coraz odporniejsi na utrapienia i pokusy, żebyśmy mogli być bardziej użyteczni dla innych i być bliżej Boga. To by było na tyle na temat cierpienia. Dziękuję, że ze mną jesteście, że oglądacie mój kanał. Jeśli jeszcze nie daliście suba, to zapraszam o tutaj albo o tutaj i do zobaczenia już następnym razem.
Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat, XXI już wiek.